Dzień dobry, cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Jesieniastian Rysuje. Tak, oficjalnie mogę zacząć na kanale sezon jesienny, na który już tak bardzo czekałem i jak już widzicie sobie tutaj przygotowałem swój anturaż. Co tu do cholery robi doniczka? W dzisiejszym odcinku nie przychodzę do Was z kredkami, a przychodzę do Was z akwarelami, a mianowicie z akwariusami, które zostały stworzone na specjalną okazję Sympozjum Urban Sketchers w Poznaniu. Jeżeli mnie już od dłuższego czasu śledzicie, to pewnie widzieliście tego vloga, na którym tam byłem i relacjonowałem to, co się tam działo. Ja dostałem od Romana Szmala taki mały set. Można powiedzieć, że z Romanem Szmalem znamy się właśnie z wcześniejszych eventów, bo tam się poznaliśmy. Bardzo sympatyczny człowiek, bardzo się polubiliśmy i z tego miejsca Cię pozdrawiam, Roman, dziękuję Ci bardzo za ten upominek. Jest to zestaw, w którym są cztery kolory, cztery takie kosteczki. Mamy tutaj żółć, czerwień, zieleń i niebieski. I pewnie zapytacie się, o, ale to malutko kolorów, jak Ty możesz przetestować te akwariusy? Otóż nie, moi drodzy, bo ja jeszcze specjalnie od Romana dostałem kosteczki właśnie akwariusów. Mamy tutaj osiem kolorów, tu możecie zobaczyć, na zdjęciach będziecie widzieć to lepiej. I tutaj Wam powiem taką ciekawostkę, te kosteczki Roman Szmal wybrał mi osobiście. Czajcie bazę, jaki mnie zaszczyt kopnął. Ja po prostu byłem przeszczęśliwy, kiedy właśnie Roman podszedł do mojego stoiska i tak w rękach um, podarował mi te kosteczki. I powiem Wam tutaj jeszcze, że to będzie mój pierwszy raz z tymi akwarelami. Tak, go ahead, proszę bardzo, możecie mnie skancelować. Nie wiem, jak do tego doszło, że ja jeszcze tych akwariusów nigdy nie przetestowałem, no ale teraz mam okazję, więc się za to zabiorę. Także bardzo proszę nie pisać gdzieś na Instagramie, na socialach, hashtagu Sebastian rysuje is over party, ok? Dziękuję bardzo. A tutaj jeszcze Wam tak zdradzę poza tematem taką małą anegdotkę z mojego życia związaną z Romanem Szmalem. Słuchajcie, kiedyś byłem na evencie w Świdnicy, to był też event związany z Urban Sketchingiem, no i później po tym evencie udałem się do hotelu, w którym byliśmy tam wszyscy, tam po prostu nocowaliśmy. No i rano schodząc na śniadanie spotkałem Romana Szmala i razem sobie usiedliśmy przy stoliku, jedliśmy to śniadanie i słuchajcie, mieliśmy bardzo ciekawą konwersację na temat ogródka i pielęgnowania pomidorów. I powiem wam, że to śniadanie zapamiętam naprawdę na bardzo długo. Nawet mogę się pokusić o stwierdzenie, że do końca moich dni. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy!
Na samym początku chciałem Wam tutaj pokazać moje przygotowania. Zobaczcie, że to rozpakowywanie tych kosteczek wygląda, jakbym odpakowywał jakieś czekoladki, no nie? I te papierki na biurku w sumie też tak wyglądają, jak ja bym je zjadł, a nie szykował się do malowania. Aby znać numerację tych kosteczek, sięgnąłem po nożyczki i odciąłem je od tej malutkiej obwoluty po to, by następnie przykleić je taśmą bezbarwną pod spodem.
Nie chciałem pisać mazakiem, bo brzydko bym to zrobił. Ja już kiedyś tak zrobiłem na jednych akwarelach i to nie wyglądało wcale dobrze. A tak to mam ładnie oznakowane kolory. Próbnik wykonam sobie na takim papierze od Paper Concept, który jest w rozmiarze zakładki do książki. Posiada sto procent bawełny, a jego gramatura wynosi trzysta gram na metr kwadratowy. Idealny rozmiar pod właśnie takie słocze. Spryskałem sobie te kosteczki wodą, odczekałem chwilę, by się aktywowały i zacząłem nakładać na papier, by zobaczyć, jak płyną. Najpierw nakładałem czystą wodę na papier, a następnie kolor. I powiem Wam, że no...
Chłop może w szoku jest.
Jaką one mają pioruńską pigmentację, wy to widzicie? Tu wystarczy delikatnie trącić o tą kostkę pędzlem i kolor nakłada się niemal natychmiast. To się samo robi dosłownie. No dla mnie wow. Kolory są bardzo czyste i takie naturalne. No może poza trzy trzy jeden. Jest to kolor taki mocny róż jakby, taki lekko nawet cukierkowy. Ten kolor nie przypadł mi do gustu, jeśli mam być szczery. Ale na przykład zielenie bardzo ładne, w szczególności dwieście trzydzieści trzy. No idealny do botanicznych prac. sto siódem też jest taka jesienna, delikatna jakby. To chyba żółć wenecka. sto trzydzieści to taka przybrudzona umbra, która kojarzy mi się z taką typową, późną i lekko błotnistą nawet jesienią. Naprawdę bardzo ładny. Warto wspomnieć, że posiadam jeszcze jeden kolor, który nie jest oznaczony numerem. Jest to kolor specjalny, stworzony do tych małych zestawików. Jego nazwa, sugeruje się teraz opakowaniem, to Urban Sketchers Symposium. Po prostu. Jest to barwa rozwarstwiająca się, jakby pruska niebieskość z dodatkiem takiej magenty, które po złączeniu się ze sobą tworzą taki ciekawy różowo-fioletowo-niebieski kolor. Bardzo intrygująca barwa, muszę pomyśleć, jak ją zastosować. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że co do barw to opinie mogą być różne, bo każdy ma inny gust, ale mi osobiście się podobają. Naprawdę są spoko. Dziś przygotowałem dla Was, można powiedzieć, dwa speed drawingi, a w sumie to powinienem powiedzieć speed paintingi. Obrazki będą takie same, ale zmienię papier, byście mogli zobaczyć różnicę. Tak w ogóle to dziś będziecie mogli też zobaczyć, w jaki łatwy i szybki sposób można wykonać fajne akwarelowe jesienne drzewo. Pierwsze drzewo namaluję na bloku Paper Concept Watercolor trzysta gramów na metr kwadratowy, ponieważ chciałbym zobaczyć, jak te farby sprawdzą się na takim tańszym papierze. Na początek aktywowałem farby wodą. Nabrałem je na wilgotny pędzel i zacząłem nanosić bezpośrednio na papier. Głównie tutaj pracuję trzema kolorami, brązem sto trzydzieści, czerwienią z podtonami pomarańczu o numerze trzysta pięćdziesiąt cztery i tą żółcią dwieście pięć. Nie zależy mi tutaj na tym, by te plamy były jakieś idealne, mają być szybkie I nie mogą mi zaschnąć. Następnie spryskałem te kolory wodą za pomocą specjalnego dozownika od Caran d'Ache. W taki sposób ja sobie też zmiękczyłem te plamy kolorów i uzyskałem taką lekką i pełną koronę drzewa. Czasem jeszcze nakładałem na to więcej farby, ale też nie chciałem przesadzać, żeby mi się tutaj przypadkiem bagno nie zrobiło, jak w przypadku tego lisa, co kiedyś malowałem. Widzieliście to mm, pewnie na odcinku e, jakiś czas temu. No tam to była katastrofa. Jak widzicie, trochę tej wody na papierze pływa, więc sięgam po cieńszy pędzel i tą wodę, właściwie tą farbę rozwodnioną, takimi szybkimi ruchami rozprowadzam przy krawędziach korony. O, już się plączę. Przy krawędziach korony miało być, tworząc z takich nieregularnych plam liście, a właściwie taki zarys tych liści. Nadmiarem z tej kartki też maluję pień drzewa, tym samym tworząc trochę takie ujście dla tej wody, aby z korony ona tak delikatnie i ładnie spłynęła mi na ten pień. Samą trawę trochę zrobiłem resztkami farby na pędzlu, trochę jej zabrałem z tej korony i też namalowałem właśnie tą glebę, a czasem dokładałem farby. Raczej potraktowałem tą pierwszą pracę jako takie ćwiczenie, takie można powiedzieć wprawienie się do takiego odważniejszego malowania akwarelami, by później już na pewniaka sobie e, no, namalować te drzewo jeszcze raz. Same farby świetnie się ze sobą mieszają, w bardzo szybki i łatwy sposób można uzyskać inne kolory, a także płynne przejścia kolorystyczne. Są bardzo mocno napigmentowane, więc i tym samym wydaje mi się, że będą wydajne, bo wystarczy kilka zamoczeń pędzla i mamy takie mocne plamy koloru, że no szok. Rozprowadzanie się tych akwareli na papierze jest równomierne. Uzyskacie gładkie tafle koloru, ale te akwarele pozwolą też Wam śmiało uzyskać mocniejsze krycie, jeśli tylko dodacie do nich mniej wody. A jeśli chcecie stworzyć transparentność lub półprzezroczystość, to też nie ma problemu. Wystarczy tej wody użyć tutaj nieco więcej. Na samym papierze ta rozpuszczalność farb jest na dobrym poziomie, aczkolwiek widać tą mocniejszą fakturę papieru. Możecie to dostrzec, w szczególności na tych brązowych plamach, jak kolor zebrał się w porach papieru. Mi osobiście taki efekt się nie bardzo podoba, ponieważ ja lubię, kiedy na moich pracach jest gładka tafla koloru. Ale mam świadomość, że gusta są różne i że komuś innemu będzie to odpowiadało. Ja ten papier i tak wykorzystam, ponieważ się on nie faluje od nadmiaru wody, więc jeszcze będę na nim malował. No i tak w sumie prezentuje się pierwszy jesienny klon. Teraz przejdę do malowania na innym papierze. Tym razem sięgnąłem po arkusz od marki Papier Artystyczny Maestro, ale czterysta gram na metr kwadratowy, sto procent bawełny. Przykleiłem go sobie do blatu najzwyklejszą taśmą malarską, którą kupiłem w sklepiku na ryneczku w moim mieście i powiem Wam, że regularnie tam chodzę, bo jest to taśma, która świetnie trzyma i nie zostawia mi kleju na brzegach kartki.
jak niektóre na przykład washi, a kosztuje mnie dosłownie grosze. A że ja tej taśmy zużywam naprawdę metry i kilometry, to dla mnie jest to dobry deal. Tutaj tworzę to drzewo w taki sam sposób jak poprzednio, techniki są takie same, więc ja tutaj nie będę się za bardzo rozgadywał, ok? Też nakładałem farbę bezpośrednio z kostki na papier i następnie nakładałem na to ten spryskiwacz, właściwie wodę z tego spryskiwacza. Używałem takich samych kolorów jak poprzednio, poza małym wyjątkiem, bo raz zamoczyłem pędzel w tym kolorze specjalnym, no i go szybko rozprowadziłem na tej mokrej powierzchni i świetnie mi się tutaj wtopił. Po wyschnięciu nawet się nie zorientujecie, gdzie ja go nałożyłem, a to moim zdaniem dobrze świadczy o wykonaniu tych farb. Ten papier również posiada fakturę, ale już nie taką dużą jak tamten od Paper Concept. I tutaj już mi ten efekt bardziej odpowiada, bo widzę, jak te plamy kolorystycznie się ze sobą ładnie łączą. I ja też, no z racji tego, że mam słaby wzrok, to po prostu lepiej widzę, gdzie muszę dołożyć tego koloru. No jakoś tak bardziej mnie to satysfakcjonuje na takim papierze. Po wyschnięciu te plamy sprawiają wrażenie takich przenikających przez siebie, takich jednolitych jakby. No nie wiem, może faktycznie ja za bardzo przywykłem do gładkich powierzchni, dlatego mi to tak bardzo odpowiada. Na tym obrazku zmieniłem nieco pień drzewa i tę koronę. Z racji tego, że to większy format, chciałem utworzyć takie masywniejsze to drzewo i myślę, że nie wygląda to najgorzej. W pewnym momencie tak mi się spodobało, słuchajcie, malowanie, że zacząłem kombinować bardziej. Co ja już podsuszyłem sobie warstwy suszarką do włosów, bo stwierdziłem, że w sumie to będę kończył. To po chwili jednak sięgnąłem znowu po pędzle i dalej nakładałem kolory, bo mi tak cieszyły oczy, gdy się tak ślicznie łączyły ze sobą na tym papierze, że to jest kosmos jakiś. Transparentność i półtransparentność kolorów jest bardzo prosta do uzyskania, tak jak na tym, tak i na tamtym papierze. Ale to przede wszystkim zasługa tego medium, ponieważ czuć, że te akwarele są wykonane fantastycznie, kolory są bardzo czyste i mocne. No i najważniejsze, są wyprodukowane w Polsce, czyli nasze rodzime, nasze słowiańskie, pełne polskości, z Krakowa, husaria czy coś tam. No i jeśli dobrze pamiętam, to cała gama kolorów jest bardzo duża, bo mają aż sto osiemdziesiąt barw, również dostępnych na sztuki, więc jeśli nie lubicie na przykład zestawów, to możecie sobie skomponować własną paletę barw, tak jak ja dzisiaj. Co prawda moją paletę skomponował, tak jak już Wam mówiłem na początku, sam Roman Szmal, ale zobaczcie, jak ona fajnie wygląda, gdy wsadziłem te kostki do pojemnika. No cały fajniutki, malutki i podróżny zestaw akwarelek mi się tu utworzył, które mogę zabrać ze sobą gdzie chcę, albo nawet i malować w domu, tak jak dziś. No dobra, bo ja tutaj tak gadu gadu, a praca już mi się tutaj właściwie kończy, więc na ten sam koniec powiem Wam, że ja Wam polecam te farby akwarelowe, że są one naprawdę dobre, ciekawe, mają też te rozwarstwiające się kolory, jeżeli ktoś to lubi, to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, ale wcale mnie też nie dziwi, jak wy już o tym będziecie po prostu wiedzieć.
Ja chyba, nie wiem, żyłem pod kamieniem, że jeszcze ich nie miałem tyle czasu w rękach, no ale na szczęście od dzisiaj to się zmieniło i już mogę śmiało mówić, że używałem farb od Romana Szmala. Dajcie mi znać, która wersja tego drzewa Wam się podoba bardziej i jaki efekt wolicie. Czy bardziej przemawia do Was ten na papierze z Paper Concept, ten, który ma taką e, fakturę i gdzie ta faktura jest tak bardziej widoczna, czy może ten Maestro, gdzie tej faktury już właściwie bardzo mało widać i te plamy kolorystyczne są takie gładkie. Serio jestem ciekaw, co lubicie. Nie zapomnijcie też zasubskrybować tego kanału, by być na bieżąco z tym, co dodaję, i zostawić łapkę w górę, jeżeli ten materiał się Wam spodobał. No i spróbujcie sobie namalować takie drzewo na szybko, bo to naprawdę się bardzo szybko robi, bardzo można się odstresować i przy okazji też wyjdzie nam fajna praca. Dobra, my widzimy się już niebawem w kolejnym ciekawym materiale, a tymczasem do zobaczenia i elo!